Szanowni Państwo, więc tak, w zakresie bezpieczeństwa część z Państwa z racji sympatii do sportu i miłości do sportu uczestniczyła w prezentacji monitoringu, a więc w ramach tego pierwszego etapu, co było wymogiem uzyskania dotacji z odpisu z totalizatora sportowego, na koronie stadionu pojawił się budynek jako centrum zarządzania imprezami masowymi, jak również centrum monitoringu. Te 27 kamer, które prezentowaliśmy przed pierwszym wiosennym spotkaniem piłkarzy Siarki z Wisłą Puławy. To jest efekt tych prac jesiennych, więc można rzec, że stadion w Tarnobrzegu spełnia już wszystkie w tej chwili normy bezpieczeństwa zgodnie z ustawą, jaka nakłada na nas czy na organizatorów imprez sportowych, w tym przypadku Klub Sportowy Siarka, wszelakich wymogów ustanowionych przez ustawodawcę. W ramach programów pomocowych pracujemy nad strategią rozwoju miasta. Będzie na najbliższej sesji krótka prezentacja, pani naczelnik, jeśli chodzi o informacje o przebiegu prac. Część radnych też włączyła się w pracę nad uchwaleniem nowej strategii. Chcielibyśmy w połowie roku uchwalić strategię na lata 2014-2020. Będzie to główny dokument planistyczny pod nowy okres planowania, pozyskania środków pochodzących z dotacji Unii Europejskiej. W ramach inwestycji odbył się odbiór końcowy w etapach. Obecnie firma Skańska ma czas na usunięcie wykazanych usterek. Tych usterek jest, okazuje się, znacznie mniej niż to było jesienią, kiedy przymierzaliśmy się do końcowych odbiorów, aczkolwiek takowe usterki są zgłoszone i mamy nadzieję, że firma Skańska w miarę szybkim, krótkim okresie te usterki usunie i inwestycja zostanie oddana. No i od tego momentu będzie biegła tak zwana gwarancja od inwestycji, a więc co roku będziemy mogli dokonać przeglądu gwarancyjnego i ewentualnie w przypadku uzasadnionych ze strony miasta wskazania usterek będziemy mogli to bezpłatnie na koszt wykonawcy inwestycji poprawić. Trwa budowa Tarnobrzeskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego. Jeśli chodzi o tę inwestycję, mamy opóźnienia. Część opóźnień możemy rzeczywiście zrzucić na kark zimy dosyć długiej i dla firm budowlanych i firm, które realizują inwestycje na powietrzu. Rzeczywiście mogła ona być Dotkliwa, natomiast część w moim osobistym przekonaniu wynika to z faktu, że od początku firma realizująca to zadanie inwestycyjne nie przyłożyła się, jeśli chodzi o nakłady ludzkie na placu budowy. Niezależnie od tego 5 kwietnia ogłosiliśmy przetarg na inżyniera kontraktu na budowę ronda i tych dróg dojazdowych, a więc całego węzła komunikacyjnego, tak aby, jak już mówiłem, po wakacjach to zadanie inwestycyjne zrealizować i maksymalnie bez jakichś takich niedogodnień. Oczywiście one będą musiały nastąpić, tak jak w trakcie poprawy ulicy Warszawskiej, bo przecież też będzie tam ruch wahadłowy, bo zgodnie z tymi założeniami będziemy chcieli drogę wojewódzką 723, więc ulicę Warszawską, na tych odcinkach, które nie podlegały dotychczas rewitalizacji, ze środków pozyskanych na odbudowę popowodziową rewitalizować. Intensywnie rozpoczęły się prace budowlane przy budowie stanicy żeglarskiej i kei. Oczywiście budowa kei rozpocznie się po sezonie wakacyjnym, a więc pod koniec sierpnia, tak planuje firma Skańska wejść. Natomiast póki co wykorzystuje sprzyjające warunki pogodowe. Już z informacji służb naszych miejskich inwestycyjnych są wylewane ławy fundamentowe. Trwają prace przygotowawcze, gromadzenie materiałów, jak również przygotowanie do odbudowy ulicy Litewskiej, Bema, Jędrala Węgla. Również szykujemy budowę parkingów przy Alei Niepodległości. Wydane zostało pozwolenie na budowę, na inwestycję dotyczącą budowy ogniw fotowoltaicznych na budynkach użyteczności publicznej. Również pełną parą trwają prace budowlane związane z powstaniem Regionalnego Centrum Promocji Obszaru Natura 2000, również z tym punktem widokowym nad Wisłą przy ulicy Wiślnej czy w okolicach restauracji Fregata. Również trwają prace budowlane pod kątem modernizacji budynku przy ulicy Wędkarskiej, 8 mieszkań socjalnych na osiedlu Zakrzów. Jesteśmy na etapie w przededniu rozstrzygnięcia przetargu na przygotowanie dokumentacji projektowej do przebudowy ulicy 11 listopada od ulicy Świętej Barbary do ronda w ulicy Sienkiewicza, ronda, przypomnę, imienia Olgi i Aleksandra Małkowski ze skrzyżowaniem w ulicy Kopernika. Jesteśmy praktycznie już po odbiorach.
w części dotyczącej modernizacji budynku dawnego internatu Zespołu Szkół Górniczych na budynek Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Dostarczane są meble i mamy nadzieję, że do końca kwietnia proceduralnie ze wszystkimi sprawami zdołamy się uporać. Wznowione zostały prace po okresie zimowym przy termomodernizacji budynku żłobka miejskiego przy ulicy Dekutowskiego w Tarnobrzegu. Również udało nam się wystarać w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska. Jeszcze formalnie nie mamy dokumentów, ale już wiemy, 50 tysięcy dotacji na ten wspomniany proces termomodernizacji budynku przy ulicy Dekutowskiego 4. Również po tym okresie poślizgu zimowego ruszyły nasze firmy związane z drogami, a więc rejon dróg miejskich rozpoczyna remonty cząstkowe w ramach bieżącego utrzymania dróg. Zostały dokonane objazdy i mamy nadzieję, że w krótkim okresie czasu wszystkie ubytki, których no myślę, że skala jest w tym roku z racji zimy dość rekordowa. Podobnież firma ASA, która odpowiada za utrzymanie czystości, rozpoczęła prace porządkowe na drogach. Przygotowujemy przetarg. Chcemy w tym roku ogłosić jeden przetarg. Mamy kwotę przewidzianą 100 tysięcy złotych na modernizację oświetlenia ulicznego. W budżecie będzie ono dotyczyło kilku ulic. Liczymy na pewne oszczędności w tej mierze, aby ponownie móc jakiś kawałek ulicy w Tarnobrzegu doświetlić, więc chcemy to zrobić jednym przetargiem. Obecnie panie z Biura Zamówień Publicznych przygotowują dokumentację, aby wyłonić firmę, która zrealizuje. Państwo mieliście komunikat prasowy, na jakich ulicach w Tarnobrzegu będziemy chcieli zlokalizować nowe oświetlenie uliczne. Jesteśmy świadomi, że te potrzeby są bardzo wielkie. Im więcej mieszkańcy otrzymują tego nowego oświetlenia ulicznego, tym rosną oczekiwania. Przypomnę, przez lata poziom rocznych nakładów na dodatkowe lampy oświetleniowe wynosił 50 tysięcy. W tym roku zdecydowaliśmy się, że będzie to kwota dwukrotnie wyższa, 100 tysięcy złotych. Oczywiście nie uwzględnia to inwestycji, które to inwestycje swoim zakresem rzeczowym robót przewidują wymianę oświetlenia, lamp ulicznych czy postawienie, wprost mówiąc, nowych. Również rozstrzygnięty został przetarg i podpisana umowa z wykonawcą na rozbudowę remizy, a więc osławiony projekt dla strażaków z Ocic. Również rozstrzygnięty został przetarg na świadczenia komunikacji miejskiej. Jak już wcześniej Państwa informowałem, zwyciężyła firma Polkar za kwotę 3,87. Przy dotychczasowej ofercie, znaczy przy ofercie dotychczasowego przewoźnika PMKS-u 6 złotych. Obecnie po otwarciu analizowane są wszystkie zapisy specyfikacji i złożonych dokumentów na odbiór i zagospodarowanie odpadów. Myślę, że niebawem Państwa będziemy informować o efektach tego postępowania przetargowego. Również w ostatnim okresie odbyłem kolejne spotkania w Ministerstwie Skarbu i Gospodarki i Ministerstwie Gospodarki w sprawie szukania rozwiązania dla wyrobiska w Piasecznie. Mówimy tutaj o odwodnieniu lub finansowaniu tych prac. Na dziś mamy zabezpieczenie do końca roku 2015 ze strony środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska Gospodarki Wodnej. Szukamy docelowego rozwiązania, choć jeszcze raz zaznaczam, te prace nie obejmują zagadnień związanych z rekultywacją pogórniczą. Pełną parą przygotowujemy się do nowego sezonu nad Jeziorem Tarnobrzeskim. W wyniku, jak Państwo wiecie, postępowania 3 miejsca na przetargu nie zostały rozstrzygnięte, więc jest tak zwana dogrywka. Rozstrzygnięto za to przetarg na wypożyczenie sprzętu pływającego i przewozy pasażerskie, więc w przypadku tych 3 punktów gastronomicznych w najbliższym czasie będzie ogłoszony nowy przetarg. Wiem, że Państwa interesowało, mnie ciężko oceniać, tak jak bardzo ciężko udowodnić zmowę cenową na przetargu, tak często ciężko udowodnić i mniemać, czy pewni przedsiębiorcy dogadali się co do miejsc, więc no Państwu wolno jako dziennikarzom gdybać, spekulować, natomiast no ja się muszę trzymać faktów, nie mam żadnych dowodów, że doszło do zmowy cenowej. W ubiegłym roku to była kwota ponad 120 tysięcy, ponieważ tam padały różne kwoty, 120 tysięcy złotych, które nam przyniosły przetargi. No, w tym roku liczymy, że będzie to kwota przynajmniej w połowie, aczkolwiek pewne koszty związane z poprzednim sezonem nam odpadły, bo na dziś nie wysypywaliśmy w tym roku piasku i pewien zakres robót został wykonany przez właściciela tych terenów. Ogłoszony został przetarg na komary, również przetarg na nowe wyposażenie siłowni Mosiru, ponieważ były głosy osób korzystających. Zobaczymy, jak będzie po przetargu. Były głosy osób korzystających z siłowni, aby nie etapować prac na tarnobrzeskiej siłowni, jeśli chodzi o wyposażenie sprzęt, tylko przeznaczyć całą kwotę 100 tysięcy złotych na wyposażenie, a ewentualnie, jeśli środki nie pozwolą w tym roku, dopiero w przyszłym roku przystąpić do planowania, projektowania i zakupu wyposażenia na tak zwanej siłowni napowietrznej na terenach na Nadolu. Ja przystałem na taką propozycję i takie sugestie. Część radnych za tym optowało, również osoby, które na co dzień korzystają z siłowni, więc cała kwota tych 100 tysięcy, które były przeznaczone w tegorocznym budżecie na doposażenie siłowni, zostaną przeznaczone na wyposażenie A zobaczymy, jakie oszczędności nam pozwolą w tej mierze coś pomyśleć o tej napowietrznej siłowni. Jeśli, jak mówię, środki nie pozwolą, to w nowym roku będziemy planować w budżecie środki na tą napowietrzną siłownię. W chwili obecnej, Szanowni Państwo, wiadomo już, w jakim terminie będą zlokalizowane Dni Tarnobrzega. Prowadzimy rozmowy. Mogę powiedzieć, że już na dziś mamy sponsorów dotyczących sfinansowania tegorocznego Święta Miasta, a więc przedsiębiorstw, firm kooperujących z miastem na poziomie 130 chyba 7, tak, czy 8 tysięcy złotych. Wciąż prowadzimy rozmowy, no i liczymy, że mimo czasów kryzysowych do tej współpracy jak największy krąg firm uda nam się namówić. Również finalizujemy końcowe rozmowy i czekamy na podpisanie dokumentów dotyczącej lokalizacji tegorocznego przystanka Lata z Radiem w Tarnobrzegu, który to przystanek miałby odbywać się 21 lipca. Od miesiąca marca przy okazji przekazywania dla mieszkańców informacji o wejściu od 1 lipca nowych zapisów ustawy o gospodarce odpadami, Merkuriusz od marca będzie dostarczany bezpośrednio do skrzynek wszystkich mieszkań, zarówno w zabudowie wielorodzinnej, jak też jednorodzinnej. Przygotowujemy się do uroczystości związanych z 3 majem, z tradycyjnym świętem na placu Bartosza Głowackiego, jak również do imprez sportowych, które w najbliższym czasie w mieście naszym odbędą się, mianowicie mecz piłkarski w ramach majówki z piłką nożną z Pogonią Lwów, a więc klubem ukraińskim reaktywowanym, grającym w lidze ukraińskiej, nawiązującym do tradycji naszego najstarszego polskiego klubu, przedwojennego mistrza, wielokrotnego mistrza Polski. I z racji kolizji pewnych terminów, gdyż piłkarze Siarki grają 4 w Elblągu, odległym Elblągu mecz ligowy. Ustalenia są takie, że przeciwko drużynie Pogoni Lwów zagra reprezentacja miasta naszego złożona z piłkarzy Siarki, którzy nie wyjadą do Elbląga, oraz piłkarzy drużyn osiedlowych Mokrzyszowa, Wielowsi i pozostałych czterech zespołów grających w A i w B klasie. Myślę, że będzie to dla nich nobilitacja. Planujemy również w tygodniu poprzedzającym Święto Narodowe zorganizować turniej drużyn szkół podstawowych, a finał jako atrakcja na głównej płycie stadionu w przerwie meczu młodzież będzie mogła rozegrać jako impreza towarzysząca. Oprócz tego oczywiście tradycyjny kolejna edycja biegu Siarkowca, która odbędzie się 5 maja. Tym razem Wracamy do starej trasy. Organizatorzy główni Witar i Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Klub Biegacza Witar. Rozpocznie się tegoroczny bieg od bramy zakładów chemicznych, a więc przy ulicy Zakładowej, tak jak pierwotnie kiedyś w przeszłości ten bieg się zaczynał, z metą na placu Bartosza Głowackiego, z wykorzystaniem drogi opaskowej przy Jeziorze Tarnobrzeskim i ścieżki rowerowej wzdłuż Wisłostrady. Czwartego z kolei, drodzy Państwo, planujemy święto strażaków na terenie miasta, więc święty Florian na tarnobrzeskim rynku wraz z pokazem możliwości strażackich. Myślę, że jeśli pogoda będzie sprzyjająca, będzie atrakcją dla szczególnie najmłodszych mieszkańców naszego miasta, bo zawsze mundur, działania straży, policji budziły zainteresowanie. Oczywiście już w tym momencie zachęcamy do uczestnictwa w maratonie, drugiej edycji maratonu Jezioro Tarnobrzeskie. 1 czerwca przymierzana jest w tym roku data. W ubiegłym roku było to na koniec czerwca, w tym roku 1 czerwca. Przekazaliśmy działkowcom, czy przekażemy w najbliższych dniach, bo dokumenty są złożone do podpisu. Dotacja dla Polskiego Związku Działkowców w tym roku będzie to kwota 68 tysięcy złotych. Została umowa podpisana z Polskim Związkiem Wędkarskim na udostępnienie linii brzegowej od strony przemysłowej na wędkowanie i formalnie, szanowni Państwo, od 2 maja każdy wędkarz lub osoba, która nie należy do Polskiego Związku Wędkarskiego, ale posiada kartę wędkarską, po wniesieniu opłaty w Polskim Związku Wędkarskim będzie mógł uczestniczyć w sportowym połowie ryb. 1 maja tradycyjnie otwarcie sezonu, od rana zawody spinningowe nad Jeziorem Tarnobrzeskim. W ostatnich dniach ogłoszone zostały kolejne konkursy dla organizacji pozarządowych z różnych dziedzin, jak również myślę, że wierzę w to, że w najbliższej perspektywie ta wizyta będzie miała swoje owoce. Gościła w Tarnobrzegu wiceprezes Polskiej Agencji Informacji i Inwestycji Zagranicznej z kierownictwem tej agencji i mamy nadzieję, że przy współpracy z tą instytucją będzie nam łatwiej czy znaleźć najemcę, dzierżawcę obszarów w parku, terenów w parku, hali, czy też zainteresowania innymi terenami. Co do samej inauguracji zasad sezonu nad Jeziorem Tarnobrzeskim, już dzisiaj Państwa zapraszam. Informacja zostanie podana we wtorek, w najbliższy wtorek w godzinach popołudniowych będziemy chcieli wraz z przedstawicielami organizacji współpracującej WOPR-em, Jacht Klubem Kotwica, Lokiem, Polskim Związkiem Wędkarskim czy właścicielem terenu kopalnią Siarki Machu spotkać się z Państwem i wzorem lat ubiegłych zaprezentować, jakie będą zasady korzystania, w jakich godzinach, co będzie nowego nad jeziorem, jakie będą imprezy, licząc na to, że tak jak w roku ubiegłym mocno Państwo włączaliście się w promowanie tego, co się dzieje nad jeziorem Tarnobrzeskim, że tak w tym roku również będziemy mogli liczyć na Państwa życzliwość w tej mierze, ale to już szczegółowo Państwa będziemy zapraszać, informować. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Poprosimy pana przewodniczącego o przedstawienie programu najbliższej sesji Rady Miasta.
Szanowni Państwo, najbliższa sesja Rady Miasta odbędzie się w czwartek 25 kwietnia o godzinie 13. Przedstawię program sesji. Wspomnę jeszcze, że ustaliliśmy wcześniej, że będzie przedstawiona jeszcze w trakcie sesji informacja na temat realizacji opracowania strategii rozwoju miasta Tarnobrzega na lata 2014-2020. Będzie taka krótka informacja 15-20 minutowa dla radnych, dla mieszkańców Tarnobrzega, czy różnego rodzaju instytucji, po prostu o tym, że jest przygotowywany taki program i będzie można na tym etapie wnosić różnego rodzaju uwagi co do tej strategii. Debata w tym miesiącu kwietniowym będzie na temat komunikacja publiczna w mieście. Myślę, że ten temat wpisuje się w tą sytuację, jaką przedstawił pan prezydent, bo mamy nową firmę, która wygrała przetarg i ważnym będzie, myślę, że nie wiem, czy zaproszona jest ta firma, przedstawiciele ewentualnie tej firmy na tą sesję, bo dobrze by było, żebyśmy my pewnie informacje jakieś uzyskali po prostu, jak firma zamierza realizować komunikację miejską, realizować przewozy od 1 czerwca. Mieliśmy w programie debatę na temat zagospodarowania Jeziora Tarnobrzeskiego i całego regionu, natomiast uzgodniliśmy na konwencie, że będzie to tylko informacja ze strony prezydenta na temat przygotowania do sezonu letniego. Natomiast debata taka odbyła się w miesiącu lutym. Nie było potrzeby, żebyśmy w tak krótkim czasie powtarzali ten temat dwukrotnie. W porządku obrad będziemy mieli w punkcie 7 rozpatrzenie projektów uchwał i będą to uchwały na temat sprzedaży w drodze przetargu nieograniczonego nieruchomości niezabudowanych położonych w Tarnobrzegu obręb Mokrzyszów. Są to działki mieszkaniowe przeznaczone do sprzedaży. W drugim punkcie druga uchwała zbycia w trybie bezprzetargowym nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy położonej w Tarnobrzegu obręb Mokrzyszów. Jest to działka sprzedawana na poprawę zagospodarowania. Trzecia uchwała zbycia w trybie bezprzetargowym Nieruchomości gruntowych położonych w Tarnobrzegu osiedle Piastów przy ulicy Bolesława Śmiałego, ulicy Jaworowej i ulicy Dąbrówki, ulicy Bolesława Chrobrego. To są tak zwane przygrodzenia. Czwarta uchwała zbycia w trybie przetargu ograniczonego nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Tarnobrzeg położonej w Tarnobrzegu obręb Sobów. Ta uchwała jest w trybie ograniczonym, ponieważ prawo do uczestnictwa w tym przetargu będą mieli sąsiedzi, którzy bezpośrednio przylegają do tej nieruchomości. Następna uchwała w sprawie ustalenia dziennych stawek opłaty targowej. Będą pewne zmiany proponowane są tutaj przez pana prezydenta do uchwały i tutaj będziemy, ja myślę, że na końcu pewnie się do tego odniesiemy i będziemy uchwalać te propozycje tych stawek. W szóstym punkcie będzie uchwała dotycząca określenia zasad sprzedaży lokali mieszkalnych stanowiących mieszkaniowy zasób gminy Tarnobrzeg. Siódma uchwała dotycząca zmian w budżecie. Następna uchwała nadania statutu dla Tarnobrzeskiego Domu Kultury w Tarnobrzegu. Będzie to swego rodzaju zmiana w statucie. Dziewiąta uchwała nadania statutu Miejskiej Bibliotece Publicznej imienia doktora Michała Marczaka w Tarnobrzegu. Dziesiąta uchwała założenia Liceum Ogólnokształcącego dla dorosłych i włączenia go w skład Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3 imienia generała Władysława Sikorskiego w Tarnobrzegu przy ulicy Świętej Barbary 1B. Następna uchwała założenia Liceum Ogólnokształcącego i włączenia go w skład Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 imienia księdza kardynała Wyszyńskiego w Tarnobrzegu przy ulicy Kopernika 49. Następna uchwała wyrażenia zgody na przystąpienie gminy Tarnobrzeg do projektu Kompleksowe wspomaganie rozwoju szkół w mieście Tarnobrzeg w ramach działania 3.5 priorytetu trzeciego Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki. Następna uchwała w sprawie przyznania tytułu Honorowy Obywatel Miasta Tarnobrzega i uchwała w sprawie przyznania medalu Civilim Civis Virtuti. Uchwała numer 15 to uchwała zmieniająca uchwałę numer 29 z 2012 roku Rady Miasta Tarnobrzega w sprawie powołania doraźnej Komisji do spraw zmiany statutów osiedli miasta Tarnobrzega. Przypomnę, że taka komisja funkcjonowała do końca marca, natomiast wyszły pewne można powiedzieć sytuacje, pewne sprawy odnośnie rad osiedli wiejskich i tutaj nie zdążyliśmy niestety z przygotowaniem ostatecznej wersji, którą chcieliśmy przedłożyć jako komisja na sesję Rady Miasta. Stąd będzie wniosek o wydłużenie tej pracy do 10 czerwca, żeby można było już po prostu no, dalej procedować, ponieważ no, jak gdyby komisja nie ma w tej chwili umocowania prawnego do tego, żeby się mogła spotykać i decydować. To wszystko, jeżeli chodzi o program najbliższej sesji Rady Miasta Tarnobrzega.